Witam. Były takie osoby, które chciały, żebym pokazał kod, za pomocą którego możemy zaszyfrować jakiś tekst. No to może przejdźmy od razu do konkretów i poinformujmy użytkownika, co ma zrobić. No więc najlepiej, żeby wpisał jakieś wyrażenie, a następnie pobierzmy od niego to wyrażenie. Gdybyśmy zdecydowali się na funkcję cin, to jeśli to będzie wyraz, nie ma problemu. Jeśli natomiast byłoby to zdanie, to ten problem może się pojawić. Zobaczmy jaki. Czyli wygenerujmy na ekran tą zmienną o nazwie wyrażenie. Oczywiście program jeszcze nie wie, co to jest wyrażenie, ponieważ spodziewamy się jakiegoś tekstu, więc musimy zadeklarować wyrażenie jako string. I w tym momencie będzie taka sytuacja. Użytkownik otrzyma polecenie, następnie użytkownik wprowadzi jakieś wyrażenie i następnie zostanie to wyrażenie zwrócone na ekran. Sprawdźmy. Wpisujemy sobie jakieś wyrażenie, na przykład kot, Enter. Twoje wyrażenie to kot. Jest w porządku. Ale jeśli zrobimy w ten sposób, że naszym wyrażeniem będzie jakieś zdanie, na przykład Ala ma kota, Enter, to twoje wyrażenie, zauważcie, składa się tylko z jednego wyrazu. I w którymś poprzednim filmie wspominałem już, że za pomocą funkcji cin nie jesteśmy w stanie pobrać całego wyrażenia, ale mamy do dyspozycji funkcję getLine. I ta funkcja getLine zawiera dwa argumenty. Pierwszy argument to strumień wejściowy, czyli cin, a drugi argument to jest właśnie ta zmienna, do której ma być przekazany tekst. W naszym wypadku będzie to wyrażenie. W ten sposób. I gdybyśmy w tym momencie uruchomili nasz program i wpisali wyrażenie Ala ma kota, Enter, twoje wyrażenie to Ala ma kota. Jest w porządku.
Zależałoby nam jednak na czymś więcej. Nie chodzi nam tylko o to, żeby ten tekst był wygenerowany na ekran, ale chcielibyśmy, żeby ten tekst został zaszyfrowany. I my tutaj zastosujemy sobie taki najprostszy rodzaj szyfrowania. To będzie tak zwany szyfr Cezara, który czasem bywa nazywany szyfrem przesuwnym, czy tam przesuwającym, bo każda z liter, która będzie podana w wyrażeniu, powinna być zastąpiona inną odległą o stałą liczbę pozycji. Więc jeśli o stałą liczbę pozycji, to my poprosimy użytkownika w tym momencie, aby tę liczbę podał. Czyli wprowadź liczbę z przedziału. No i ten przedział może być dowolny, ale na przykład od 1 do 26, bo tyle mamy liter. Chcąc, żeby to się znalazło w osobnej linii, to jeszcze tutaj warto wstawić znak końca linii i średnik. I pobierzemy sobie w tym momencie tę liczbę od użytkownika, na przykład niech to będzie nasz klucz. O. Żeby kompilator wiedział, co to jest klucz, to musimy go na początku zadeklarować. Klucz. Czyli pobierzemy liczbę. No i teraz zwrócimy na ekran jakiś tekst, prawda? Czyli jak będzie wyglądało nasze wyrażenie po zaszyfrowaniu. Czyli wpiszmy tutaj wyrażenie po zaszyfrowaniu. Dwukropek. Możemy też zrobić tutaj odwołanie do funkcji, która nam to wykona, prawda? Czyli możemy sobie na przykład wpisać szyfruj, tak będzie się nazywać nasza funkcja, a będzie zawierać dwa argumenty. Jeden z nich to nasze wyrażenie, a drugi z nich to nasz klucz. W ten sposób. No i jeśli ją już mamy, to musimy ją wcześniej zadeklarować na samym początku, przed funkcją główną, po to, żeby kompilator wiedział, co to takiego jest. No i może na początek zróbmy sobie tak, że ta funkcja nic nie będzie zwracać, ale będzie pobierać jakiegoś stringa i będzie pobierać jakiegoś inta. Intem będzie nasz klucz, a stringiem będzie to nasze wyrażenie.
I my to skopiujemy tutaj poniżej, po to, żeby tą funkcję wypełnić jakimiś danymi. No i co byśmy tu mogli wprowadzić? No mamy dwa argumenty, które są przekazane tej funkcji, więc trzeba je w jakiś sposób wykorzystać. No to może zróbmy w ten sposób, że wykorzystamy je w instrukcji warunkowej for int i równe 0, czyli dla pierwszego elementu równego 0 ta instrukcja będzie się wykonywać do momentu, aż będzie spełniony warunek, że i jest mniejsze od wyrażenie kropka length. Co to oznacza? Length to jest funkcja, która zwraca nam długość tego wyrażenia. Jeśli to w ten sposób zapiszemy, no to aż do momentu, kiedy to i osiągnie wartość równą długości tego wyrażenia, no, za każdym razem będziemy musieć to i zwiększać o 1, więc tutaj jeszcze jest potrzebna ta inkrementacja. I no, zapiszemy sobie coś w ciele tej funkcji, czyli powinniśmy to napisać. Może najpierw jeszcze sobie zaproponujmy jakąś dodatkową zmienną, która będzie stringiem, na przykład szyfr. No ona się nam tu przyda, ten szyfr na początku niech będzie pusty. I jak ona się nam tu może przydać? No po prostu będziemy do niej zbierać efekt tego, co się stanie po wyrażenie od i po dodaniu do każdego znaku tego naszego klucza, wartości tego klucza, więc jeśli tam wpiszemy na przykład 2, no to po dodaniu dwójki do znaku. Znak, jak wiecie, ja to już kiedyś pokazywałem, w internecie można sobie znaleźć taką tabelę ASCII. Każdy znak ma przyporządkowany jakiś numer, jak tutaj widzicie, więc dlatego możemy wykonywać również i na znakach pewne działania, czyli coś takiego żeśmy sobie zrobili i ja bym chciał, żeby to zostało w jakiś sposób zwrócone, czyli może wpiszmy sobie tu na końcu szyfr. O właśnie. Może jeszcze na początek wpiszmy twoje zaszyfrowane Wyrażenie to dwukropek i niech to będzie ten nasz szyfr. Zapomniałem jeszcze o cudzysłowiu. Tutaj jeszcze jest jedna uwaga. W taki sposób moglibyśmy zapisać tę linię tylko i wyłącznie wtedy, gdybyśmy tą naszą funkcją pomocniczą coś zwracali. To wtedy to by było wygenerowane na ekranie, ale jeśli myśmy się zdecydowali na void, czyli że ta funkcja nic nie będzie zwracać, a jedynie wygeneruje coś na ekran, to tutaj możemy tylko poprosić o jej wykonanie, a nie żeby w tym polu po wykonaniu tej funkcji coś zostało zwrócone na ekran, czyli tu jeszcze musimy taką małą poprawkę zrobić. I gdybyśmy teraz uruchomili sobie to, no to po wpisaniu na przykład takiego zdania Ala ma kota i no na przykład wybraniu tego klucza do szyfru 2, czyli każdy znak powinien być przesunięty o 2 do przodu, jak jest A, to powinno być C, no to wyrażenie to jest C, no i jest OK, ale tylko jedno, a ja bym chciał całe zdanie. No to co by tu można było poprawić? Tutaj otrzymałem jakieś małe C. Jak ten program działa? Czyli leci sobie po kolei po każdym wyrazie, no bo tu jest pętla, czyli Ala ma kota i dopiero jak dotrze do ostatniego, bo tak ma założone, że i musi być mniejsza od ostatniego, od długości wyrażenia, to jak dotrze do ostatniego, to go zamienia, czyli dodaje do ostatniej literki klucz, czyli 2 i zamienia tę literkę na C. To troszkę nam tu nie pasuje, a poza tym tu jeszcze mamy jakby dwa komunikaty. Jeden, który wygenerowaliśmy w instrukcji głównej, a drugi, który wygenerowaliśmy w instrukcji pomocniczej, czyli z któregoś musimy zrezygnować. To może zrezygnujmy sobie z tego, skoro tam już jest wyrażenie po zaszyfrowaniu. O, natomiast tutaj zrobimy sobie taki zabieg, że ten nasz szyfr, czyli ta zmienna szyfr, będzie wzbogacać się o kolejne literki podmienione dzięki temu naszemu kluczowi. No i spróbujmy, jakby to teraz działało.
Czyli jeśli wpiszemy zdanie Ala ma kota i podamy nasz klucz 2, no to mamy tu już wyrażenie po zaszyfrowaniu i widzimy, że dla A dużego literka została podmieniona na C, dla L na N i dla A małego też na C. Na przykład spacja została zamieniona na cudzysłów. No gdybyśmy jeszcze raz chcieli wrócić do kodu, poszukajmy sobie spacji. Tu mamy spację z numerem 32. Jeśli do 32 dodaliśmy 2, to mamy 34, no i 34 jest charakterystyczny dla tego cudzysłowu. Stąd właśnie taka tutaj sytuacja. No to jest taki najprostszy wariant. Kończy mi się czas akurat w tej części. Może w następnym filmie pokażę Wam troszkę bardziej skomplikowaną wersję, bo no, jeszcze nie wspomniałem o takiej sytuacji, gdybyśmy na przykład przekroczyli ten zakres, czyli na przykład małe literki mamy do znaku, do liczby 122. Gdybyśmy to przekroczyli, to potem się nam już tutaj pojawiają jakieś takie mało nam znane symbole. Gdybyśmy chcieli, żeby jednak pracować tylko i wyłącznie w tych znanych nam literach, obszarach liter alfabetu, no to będziemy musieć tutaj jeszcze pewną modyfikację wykonać. To zapraszam może do następnego filmu. Do zobaczenia.